Cześć, dzwonię do Was ze stacji kosmicznej. Dakar Fesbul zapytał, czy światło może poruszać się w próżni szybciej niż światło? Otóż pytasz, dlaczego C równa się C. Niestety na to pytanie nauka póki co nie zna odpowiedzi. Po prostu tak jest. Nie zaobserwowaliśmy jeszcze niczego, co poruszałoby się szybciej niż światło. Co prawda są pewne doniesienia o na przykład szybszych niż światło neutrinach, ale niestety nie mają one potwierdzenia w wielu próbujących powtórzyć te wyniki eksperymentach. Cząstki nieposiadające masy, takie jak fotony, mają tylko jedną prędkość i jest to właśnie C, czyli prędkość światła w próżni. W każdym momencie, kiedy powstają, powstają już właśnie z tą prędkością. Możemy spowalniać światło poprzez przepuszczanie go przez różne ośrodki. Na przykład w wodzie. Światło pozornie rozchodzi się wolniej niż w próżni. Ale dzieje się tak dlatego, że fotony są absorbowane przez cząstki zawarte w wodzie i emitowane, przez co wydłuża się ich droga, a nie zmniejsza prędkość. Spróbuj o tym pomyśleć w ten sposób. Prędkość światła, czyli C, to jeden, czyli prędkość jest. zero to brak prędkości, a wszystkie prędkości, jakie znamy, zawierają się pomiędzy zero a jeden. Łatwo wtedy zaobserwować, że nasze prędkości, z którymi mamy do czynienia na co dzień, jak prędkość dźwięku, prędkość samochodu, prędkość pociągu czy roweru, znajdują się na samym początku bardzo blisko zera. Dlatego też nie zauważamy pewnych efektów relatywistycznych, które zaczynają się pojawiać dopiero w momencie, kiedy zbliżamy się do jeden, czyli prędkości, jaką ma światło. Ciekawostką w tym wszystkim są tachiony. Tachiony to hipotetyczne cząstki, które działają niejako na odwrót. Ich minimalną prędkością jest c, czyli u nas prędkość światła, a maksymalna prędkość jest praktycznie nieograniczona. Pytanie jest bardzo ciekawe, ale tak jak stwierdziłem na początku, póki co nie znamy na nie sensownej odpowiedzi. Ale nauka idzie do przodu tak szybko, że być może jeszcze za naszego życia dowiemy się, dlaczego C równa się C. A teraz z prędkością światła zadawajcie swoje pytania w komentarzach. Z prędkością światła dajcie też łapkę w górę oraz zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Astrofonu.